Cześć, witam Was w takim bardzo, bardzo nietypowym odcinku, jakby nie patrzeć. Zdecydowaliśmy się zrobić coś bardziej od czapy, dlatego że u nas na kanale to jest głównie, yy, głównie takie, wiecie, gadanie o serialach, cały czas recenzowanie, jakieś takie topki, wszystko jest takie full professional po prostu.
Cześć.
I stwierdziliśmy, że nie, że jest wiosna, że jest luźniejsza atmosfera, że jest fajnie i że chcemy coś zrobić takiego bardziej vlogowego. I to jest właśnie nasza vlogowa wizja. Tak stwierdziliśmy, że się z Wami po prostu podzielimy tym, jak y, mieszkamy i jak pracujemy, to, bo to w zasadzie w tym momencie jest jedno i to samo. Y, więc zapraszamy Was dzisiaj na taką małą wycieczkę u nas po domu. Może Wam sprzedamy jakieś takie właśnie informacje dotyczące kulis powstawania, jakby nie patrzeć. Pytałam, pytałam na Facebooku, czy chcielibyście coś takiego obejrzeć i dostałam odpowiedź twierdzącą, więc jeżeli ktoś jest niezadowolony, że jest taki odcinek, to niech nie ogląda, a wszystkich innych serdecznie zapraszamy. Miejsce, w którym w tej chwili się znajdujemy, to jest nasz salon z kuchnią. Właściwie to jest takie jedno wielkie pomieszczenie. Poczekajcie, zaraz zrobię takie kółko. Tu jest kuchnia. To jest salon. Kiedyś tutaj były dwa pokoje, właściwie była kuchnia i był pokój. Taki mały pokoik, więc myśmy y, wybili wszystkie ściany, które można było y, wzburzyć i y, otworzyliśmy tą przestrzeń, dzięki czemu mamy po prostu duży pokój. Y, I możemy sobie z czystym sumieniem w tym momencie już nagrywać te programy. Ostatnio się u nas naprawdę sporo pozmieniało. W ogóle mało robimy jakichś takich materiałów z domu, dlatego że po prostu nie było co pokazywać. Ale w ostatnim miesiącu mieliśmy taką małą rewolucję, która między innymi zaowocowała tym, co macie teraz tutaj, co mam za plecami. Ale o tym opowiem Wam później. Natomiast jeśli chodzi o ten kadr, to to jest kadr bardzo istotny z punktu widzenia powstawania y, kanału Jakby nie patrzeć, ponieważ, i tutaj właśnie Janusz powiedział, że będzie ze mną współpracował, ponieważ to jest właśnie to miejsce, gdzie nagrywamy. Musiałabym się chyba pewnie cofnąć, żeby to wyglądało tak bardziej pro. No, o, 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 mniej więcej to tak wygląda. Więc tutaj nagrywamy wszystkie nasze odcinki. No wszystkie nagrywamy, ale to się wkrótce zmieni. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jeszcze jakiś czas temu, czasami wieszamy na tym ekranie, bo to jest ekran taki do rzutnika, wieszamy na nim taką zieloną płachtę, no i mamy green boxa dzięki temu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu nagrywaliśmy na szybko na takiej niebieskiej kanapie. I widok był mniej więcej taki, tylko że nie były drzwi zamknięte. W tej chwili są akurat zamknięte drzwi do drugiego pokoju, bo tutaj są dwa pokoje.
Widok był taki, kanapy już nie ma. W tym miejscu praktycznie stoi <laughs> drapak koci. Kanapa zniknęła, ponieważ się już absolutnie do niczego nie nadawała. Ona była kiedyś ładna, ale została kompletnie zdewastowana przez nasze koty. Winny! To on! Więc kanapa wyglądała bardzo ładnie na początku, a potem błyskawicznie oblazła nam w kocie włosy. Jeżeli macie koty, to pewnie wiecie, o czym mówię. My nie mamy na przykład w ogóle czarnych ubrań. Staramy się odkurzać, oczywiście walczymy z tym, ale przy dwóch kotach to jest już ciężka akcja. I w momencie, kiedy zdecydowaliśmy się robić jakiekolwiek zmiany tutaj, takie wiecie, aranżacyjne i właśnie pozbyć się starej kanapy i yy, kupić nową, to szukaliśmy. Ja nawet nie wiedziałam, że w ogóle jest taka możliwość, żeby znaleźć coś, co jest odporne na, na kocie włosy, ale akurat nam się udało. Ale do tego jeszcze dojdę, dlatego że mamy jeszcze trochę yy, zwiedzania. Wchodzimy do sypialni. Do sypialni, która jest również miejscem do pracy naszym. I uwaga, uwaga, tutaj, haha, dzień dobry. To jest Janusz.
Hej.
Um, tak, tutaj jest miejsce, gdzie montujemy nasze programy, a tu jest miejsce, gdzie oglądamy mm, seriale, które <laughs> później recenzujemy.
Oglądamy.
Tak to zostało zrobione. Jak widzicie, myśmy sobie już podporządkowali serialom praktycznie e, całą przestrzeń życiową. Do tego stopnia, że naprawdę ten telewizor jest w takim miejscu, żebyśmy... My go nie oglądamy, znaczy my nie oglądamy telewizji czysto rozrywkowo, więc nie jest na przykład w salonie, tylko jest w miejscu, gdzie pracujemy. W miejscu do pracy, do oglądania. Janusz, opowiedz coś więcej na temat kwestii technicznych. Po pierwsze, powiedz, na czym montujesz?
W tej chwili montuję w Adobe Premiere. Tutaj jest montaż jednego z kolejnych odcinków. To będzie odcinek o Master of None. Już mam fragmenty dodane. Jak widzicie, logotyp jeszcze nie jest z tytułem odcinka dodany. Dodamy go później. Ale odcinek praktycznie jest już gotowy. Tutaj, z tej strony, Kaja pisze scenariusze.
Nie tylko, bo ja piszę również w salonie, w sensie tam na tej kanapie, bo lubię sobie pójść gdzieś i się odciąć zupełnie, jak piszę scenariusze, ale nie wiem, czy w ogóle poznajecie ten kąt. To jest kąt, który występował już w naszych vlogach.
No to był jakiś taki, taki kadr chyba, o, no.
Um, wtedy był taki kadr, to było dawno, dawno temu i, yy, i wtedy ten kąt był taki dosyć charakterystyczny. Yy, Ale już się, to były vlogi, tak, ale już się przenieśliśmy jakiś czas temu właśnie do, tam, do tamtego pokoju, ze względu na to, że tam jest większa przestrzeń, jest wygodniej.
To były vlogi, prawda?
To, co tutaj widzicie, to jest totalny chaos, to są jakieś rzeczy, no. Kto ma bałagan na biurku, niech podniesie rękę, bo my jesteśmy z tych, którzy mają.
Tam są nasze kamery.
Duży Blackmagic, którym nagrywamy większość programów, mały, który jest bardziej wyjazdowy. Na temat sprzętu zrobię jeszcze dedykowany osobny odcinek później. A tu montujemy.
To jest ten salon, o którym już Wam mówiłam i w którym już byliśmy. Tu jest kot. To jest szczęśliwy kot, jak widać. Bardzo szczęśliwy kot. One jak nie występują u nas w programach, to po prostu robią to, czyli śpią. A teraz skupimy się na tym kącie. Ponieważ, uwaga, uwaga, to jest oficjalna prapremiera tego kąta, który będzie od dzisiaj stałym kadrem w naszych Na Szybko, czyli od piątego czerwca będziecie już oglądali Na Szybko, które będzie nagrywane tutaj. Niekoniecznie to musi być dla Was ważna informacja, ale dla nas jest, dlatego że my specjalnie zrobiliśmy ten kąt po to, żeby móc nagrywać na szybko. I w tym momencie przenosimy się już do tego kadru, który będzie w Na Szybko. I proszę Państwa, wielkie tadam! To jest ten kąt, to jest właśnie ten kadr, który prawdopodobnie wkrótce utrwali Wam się jako stały kadr na szybko. W ogóle idea tego cyklu była taka, że mm, będziemy sobie oglądali serial i z różnymi przemyśleniami takimi świeżo po obejrzeniu będziemy siadać na kanapie i sobie gadać. Właściwie ja będę głównie gadać. Tylko że niestety... Mm, kanapa się trochę zepsuła, znaczy w ogóle kadr nam się zepsuł, nie za bardzo się ją dało pokazywać, kanapa się strasznie zniszczyła, koty nam ją kompletnie rozwaliły, ona stała też w złym miejscu. To miejsce, które widzicie tutaj jest pod ścianą, nie ma takiej fajnej głębi ostrości na przykład, ale to, że nie ma głębi ostrości wbrew pozorom nie jest takie złe, dlatego że jak postawiliśmy kanapę na środku pokoju, to koty nam pomyliły ją po prostu z drapakiem. <laughs> No i po jakimś czasie ona była nie tylko poplamiona, nie tylko była cała we włosach, ale była również podrapana koszmarnie i autentycznie wstydziliśmy się tutaj kogokolwiek zaprosić. Pierwsza zmiana, jaką wprowadziliśmy tutaj, to było pomalowanie ściany na żółto. Ja uwielbiam żółty kolor i doszliśmy do wniosku, że my mamy wszystkie ściany białe, ale chcemy mieć takie jedno miejsce, gdzie będzie taka, wiecie, energia, bo żółty kolor to jest taki energetyczny kolor, więc tutaj mamy z tyłu żółtą ścianę. Zamówiliśmy tą półkę, półkę, którą sami zamontowaliśmy i na dowód tego jest timelapse. Chciałam Wam też powiedzieć, że myśmy to montowali jednocześnie montując programy i wrzucając i realizując, więc to było dosyć karkołomne. Ale tak naprawdę gwoździem tego dzisiejszego odcinka jest kanapa i to będzie w ogóle lo- wielkie lokowanie produktu, ale robię to z ogromną przyjemnością. A właściwie nawet nie tyle kanapa, ile to, co na tej kanapie jest, czyli yy, ta tkanina, która na niej jest. Więc w momencie, kiedy stwierdziliśmy, że chcemy się pozbyć starej kanapy i kupić nową, zaczęliśmy się rozglądać za czymś, co będzie Może nie tyle niezniszczalne, ile naprawdę odporne na różne y, czynniki zewnętrzne. Przede wszystkim koty. Nie ma czegoś takiego jak kanapa odporna na kocie pazury oczywiście, więc mieliśmy tego świadomość. Na szczęście w momencie, kiedy przestawiliśmy kanapę pod ścianę, to koty się w ogóle od, odstosunkowały się od kanapy, przestały się w ogóle nią interesować. Natomiast y, dalej po niej chodzą, dalej jak widać na niej śpią, dalej na niej linieją w strasznych ilościach. Odezwała się do nas firma Persempra, która robi y, materiały właśnie, to jest włoska firma, robi włoskie tkaniny obiciowe y, i stwierdzili, że oni robią takie tkaniny, które są po prostu niezniszczalne. No ja nie byłam pewna, czy one są niezniszczalne, ale, y, ale okej, daliśmy im szansę. No więc chciałam powiedzieć, że tak, są niezniszczalne. Oficjalnie ogłaszam, że póki co nasze koty ich absolutnie tej kanapy nie oszczędzają. Ym, łażą po niej mokrymi, brudnymi łapami. Zdarzały się również wypadki, na przykład kot narzekał. I to po prostu schodzi. Ja nie wiem, jak to się dzieje, że po prostu, nie wiem, do niej się ani nie przyczepiają kocie włosy, a nawet jeżeli się przyczepiają, to ich w ogóle nie widać. Jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej na temat tych tkanin, to zachęcam Was, żebyście zajrzeli do opisu wideo, ponieważ linka znajdziecie właśnie tam, linka do firmy Persempra. I w przyszłości chciałabym też, żeby tutaj właśnie na tej kanapie dało się nagrywać seryjnych. Wiem, że tęsknicie za tym cyklem. My też trochę tęsknimy, chociaż on jest dosyć karkołomny, jeśli chodzi o realizację, no bo trzeba się umówić z gościem, trzeba znaleźć lokalizację. Do tej pory szukaliśmy lokalizacji, szukaliśmy jakichś tam, nie wiem, knajp różnych, staraliśmy się nagrywać w plenerze, no bo to nie jest takie proste. A w tej chwili wreszcie mamy kąt, żeby zaprosić tutaj kogoś i po prostu sobie nagrać fajny program, więc mam nadzieję, że i seryjni tutaj będą kręceni i że w ogóle ta przestrzeń będzie się częściej pojawiała, będzie się częściej sprawdzała. Szykuje się oczywiście premiera Gry o Tron siedemnastego lipca. Przez jakiś czas będziemy mieli prawdopodobnie w ogóle na szybko z Twin Peaks i na szybko z Gry o Tron, więc będzie się pod tym względem działo. Ja będę po prostu już chyba leżała ledwo żywa na tej kanapie i opowiadała o tych serialach, ale przynajmniej mam gdzie leżeć. Mam nadzieję, że Wam się chociaż trochę podobało. Dawajcie w ogóle znać, czy chcecie takie vlogi, czy chcecie się dowiadywać różnych rzeczy z zakulis naszej pracy. A poza tym to wiecie, co robić. Lajkujcie, wpadajcie na Face'a, wpadajcie na Instagrama, subujcie nasz kanał koniecznie, subujcie, jakby nie patrzeć, bo u nas jest wszystko o serialach fajnych i bardzo regularnie i w ogóle nawet jak będziemy na wakacjach, to będziemy nadawali, będziemy robili na szybko z Twin Peaks. Oczywiście nie z tej kanapy, bo jej nie zabierzemy ze sobą tam, gdzie wyjeżdżamy, ale jak wrócimy, to już będzie z tej kanapy. Dzięki.